Cześć dziewczyny, witam się z podłogi. Zaczniemy od mniejszych zakupów. Podzielę filmik, żeby się ładnie wrzucił. Na początku Kreasfera. O, tak, mam mikrokulki w ilości sztuk 8, bo była promka przy zakupie 8 sztuk. Było 50% taniej, więc spoko. Później mamy Agateria. Nie wiem, czy będzie widać. Widać. Wzięłam sobie puder Rose Gold, ten, który ma Tosia, i zielony. On się nazywa oliwkowy. Wygląda pięknie. Agata z Agaterii mówiła, że super wyglądają razem. Paper Heaven. Małą kolekcję niczym tchnienie dodatków. Nowa kolekcja Just Like Heaven 20 na 20. To jest ta z dodatkami w środku już, nie ma osobnego bloczka. Dlatego wzięłam też dodatki. Mam po dwa listki, tak samo po dwa kwiatki. Na żywo wyglądają moim zdaniem jeszcze lepiej niż w internetach. Te róże to są w stylu takiego starego trochę Lemon Craftu. Dużą kolekcję Just Like Heaven, nie Like a Breath. No zobaczymy. A oczywiście tutaj niczym tchnienie też duża, bo już napoczęłam, a dobrze jest mieć zapas. I parę pojedynczych też arkuszy. To są jakieś starsze kolekcje. Tu mam Rainbow. Z jednej strony żółty, z drugiej czerwony. I druga strona jest taki łosoś i taki bardzo ładny, żywy pomarańcz. Wzięłam też zielone. Nie widziałam jeszcze takiego arkusza. Ciężko będzie mi oddać ten kolor. Ale to jest okładka z Golden Dreams. O, kot idzie. Ma parcie na szkło. Dziękuję. Zabieraj zad stąd. Zabieraj zad stąd. Dodatkowo wzięłam takie dodatki. To jest też strona okładkowa z Noce i Dnie. Zabierz tyłek, bo mi się nie mieści w kamerze. O. I jako że nie było Złotej Damy, no to sobie złożyłam Złotą Damę z pojedynczych arkuszów. Złotą Damę wszyscy znają.